Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem wam pokazać trochę z ogrodu, powiedzieć jak tam u kurek, <laughs> no i powiedzieć o czymś niefajnym, co ostatnio zauważyłem. Także, a jak dojdę do tego miejsca, to wam powiem. Zakładam, że po miniaturce już się, yy, już wiecie co będzie, ale no. Dobra, na razie przejdźmy do grządek. Yy, wczoraj była u nas straszna burza, grad walił jak tylko, znaczy ja byłem wtedy w szkole akurat. Yy, I się rozpoczął grad, <laughs> taki mocny. I u mojego kolegi, który mieszka trochę bliżej Lublina, ja mieszkam trochę dalej, yy, u niego oczywiście grad, znaczy oczywiście, no wiecie, u niego grad też się pojawił. A mnie najprawdopodobniej ominął, tylko straszny deszcz był, dosłownie nic nie było widać. Taka zlewa. No i grad puścił się, nie? Nauczycielom nawet w samochodach się widziałem ten. <laughs> e, alarmy powłączały, a no szkołę nam pozalewało, w piwnicy była woda, także wam powiem komedia. E, tu mam pom- ten, pomidory, ogórki, tam jakaś dynka widzę. To taka druga jeszcze rośnie, ale co się chyba tam pożarło trochę. Albo właśnie ten deszcz, może grad jakiś był, no nie wiem. Ale na pewno nie był taki silny jak w Lublinie czy u mojego kolegi. Na przykład on ma czosnek całkowicie wyłożony, leży, nic, nic już nie wiadomo czy to będzie jeszcze. Znaczy może on powstanie, nie? Ale niektóre są tak, wiecie, że grad padł i po prostu rozdro-, wiecie, urwał e, liście od cebulki jakby. Albo powykopywało mu, powymywała woda z ziemi. Tu mam koper, trochę słaby on jest ze względu na ten. Pomijając fakt, że jest cień, ale tutaj woda go niszczy. Ale no, on ruszył. Ja go już tak dawno siałem, a nie chciał rosnąć przez dłuży czas. Tu ogórki. Będę musiał wziąć grackę i tak regularnie tu gracować. Ja sobie teraz przy okazji, jak z wami spaceruję, wyrywam. Patrzcie, no, problem mam duży. W tych grządkach się tworzą mrówki. To jest problem, no ale będziemy robili przebudowę. Co to jest oto? Drobne. Nie wiem, co to <laughs> było. Jakiś kolec, coś. Dobra. Będziemy przebudowywali te grządki. Ja chcę sobie pogłębić całkowicie tą ściółkę, którą w tym roku wsadziłem, wyciągnąć. Zobaczymy, jak będzie ładnie przerobiona, to yy, no to ona zostanie, ale chcę dać dużo więcej jakiejś tam siano teraz zbieram i tak dalej. Pokażę wam, jak dzisiaj skosiłem. Dobra, tutaj też są ogórki, tam buraki naciowe. Coś tam rośnie, o tu moje biedne czosnki <laughs> wykopane. Już zawiązywały główki, no co prawda malutkie, ale to już one są wykopane już ze dwa tygodnie temu. Szkoda, bo tutaj był cały rządek czosnku. I tu był też cały rządek, no nic nie będzie stało. Tam może jeden jakiś rośnie, ale słaby. Yy, pfu, tutaj dużo różnych rzeczy, jakąś cebulę siedmiolatkę siałem coś tam, ale to nie, nie urosło mi wcale. Mimo że podlewałem. Niestety, też widzę, że już się chwasty. To być może jest czarnuszka, bo tam jest czarnuszka i... Patrzcie, pokażę wam. Tu na pewno widzę, że oto rośnie mi czarnuszka. Ale nie wiem, czy to jest czarnuszka też? Możecie mi dać znać.
Yy, tu pekinkę tę, co ostatnio wsadzałem. Nie wiem, czy ja wam nagrywałem to? Chyba nie. A może? Nie, raczej nie, nie wydaje mi się. A może nagrywałem? Sam nie wiem. <laughs> Tak, nagrywałem wam chyba. Wy najlepiej wiecie. Yy, tu szpinak, to już wam pokazywałem wiele razy. Wszystko właściwie wam pokazywałem wiele razy, ale chcę tak, wiecie, regularnie. Tu na przykład wam pokażę. Yy, <laughs> rośnie mi, jak to się... Mm, jarmuż. Tu rabarbar mi rośnie. Tak, rabarbar? Tak, rabarbar. Zobaczymy, może coś będzie. Czy na pewno coś będzie? Tutaj bazylia jest bodajże. Widzę, że wygląda jak bazylia. Tak, bazylia. Sałatowa jakaś. Yy, podrośnie, porozsadzam. I tam jakieś melony, ogórki, co tam powsadzałem. I chciałem wam pokazać. O, bakłażany stoją w tym roku. Nie wiem, nie jest dobrze, ale o, widzę, że będą puszczały takie, widzicie, pąki na boki. To dobrze. <laughs> Tu groch taki cukrowy. Mam do zbioru już dawno. Ostatnio jadłem sobie tu któregoś dnia. Ale jeszcze takie mniejsze, wiecie, jak takie. Jak się, jak on jest taki słodziutki, takie małe. Yy, tak, jak on jest jeszcze malutki. Pomidory, bardzo ładnie. Wszystkie już są podpalikowane. Poza najmniejszymi. Papryki. Też ogłowione były i widzicie, rozrasta się na kilka. Te w ogóle, tylko widzicie, nie, te, ludzi, te liście wcale nie są zwiędnięte, one są grube, ładne. A nie wiem, czemu się tak zawijają. Jak ktoś wie, możecie dać znać. Widzicie, jak się zawijają? Nie, może je urwać, to takie największe, też one są tu niepotrzebne. Tak myślę. No nie wiem. <laughs> Może to dobry pomysł. O, ogłowiłem trochę. Znaczy ogłowiłem, no usunąłem liście. Yy, te są wilki poobrywane, patrzcie, tak szybko rosną te wilki, że trzeba pilnować. Ładne grona mają, ja tutaj chcę te liście z gron urywać też. Tu od razu, o, i tak zakończy się grono. Yy, ostatnio też trzęsłem krzakami, o widzicie, zapylony jest. Także niech rosną pomidory. Co prawda, znaczy, no niestety nie mam jeszcze żadnego pomidora. O, widzicie, wilk jaki już duży. A ja tu kilka dni temu dosłownie. Mniej niż tydzień, ja tu prawie codziennie jak przychodzę to... O, patrzcie, całe grono zdechło. Malutki jeszcze pomidor, bo to taki później sadzony, dosadzany. Yy, no nie wiem, jakie yy, sadzonki dostałem od kolegi, tutaj te pięć. Tutaj trzy chyba i tutaj dwie jakieś są, któreś z tych, nie wiem, ciężko odróżnić. Ta na pewno, ta, ta, tak ciężko odróżnić, to one już miały jakieś tam, yy, wiecie, kwiatki, ale one chyba musiały poodpadać. O, widzicie, jak odpadają? Nie wiem czemu. Ja tak, wiecie, trzęsę krzakami, o tak zapylam je. <laughs> Widziałem, że tak ludzie, widziałem też, że ludzie elektrycznymi szczoteczkami. No tak o, już kilka razy. Co tu więdniesz? Nie więdniesz, czemu? Znaczy nie więdnie, ale tak dziwnie wygląda. Mokro mają. Ściółka jest tylko sucha.
O, takich właśnie wilków. O, już też one korzeń puszczają. Mam w domu cały kubek. To będę robił obok szklarni. Ale piękny kwiat, patrzcie jaki wielki. To jest na kilogramowy owoc taki kwiat. Tylko że tu jest dużo ich, także nie będzie taki wielki. Ale będzie spory pomidor, jeśli dożyje. Tu też ładne kwiaty. Widzę, że opylone. Te staśmione kwiaty są najlepsze. No wtedy te pomidory nie są takie piękne, równiutkie, okrągłe, ale największe są. Tu mam te dosadzone. Tu też jakieś są dosadzone. No i tu jeszcze się ciągną tak pomidorki. Biorę nożyczki, bo muszę obciąć lotki yy, pisklakom. Tutaj będę robił porządek, yy, sprzątnę, wsadzę pomidory, z tego wam zrobię film. Yy, no i co, jeszcze tutaj nie byłem. Ziemniaczki. Ładnie, już coraz więcej kwitnie. Widziałem, że też ludzie mają podobne, tylko moje są strasznie wysokie. Nie wiem, czemu one tak wysokie porosły. W ogóle one natychmiastowo urosły, tak szybko. Yy, ale w każdym razie widziałem, że ludzie mieli pod folią u mnie, no tak jak się jedzie do miasta, po drodze. Yy, I im jeszcze ładniej kwitną, ale są trochę niższe. Też moje są za wysokie jakieś takie. Ale jak tam grzebałem, to już widać młode są, także... No. Fasola. Też jest do ogracowania już wszystko, bo, bo to takie, nie wiem, jak to się nazywa? Nie pamiętam. <laughs> Ale mi to brzydkie rośnie. Tam patisony ładnie rosną, jak widzicie, może oto. A winogron, patrzcie, on ma, on jest dwa tysiące dziewiętnasty, dwudziesty, między dwudziesty, dziewiętnasty a dwudziesty jakoś, jest taki piękny. Tu borówki, znaczy jagody kamczackie, borówki tutaj. Jagody kamczackie wczoraj jadłem, dzisiaj też pojadłem bardzo dużo z dołu tam. A teraz widzę, że są tutaj. Sobie zjem, lubię. O, jeszcze. No widzę, dużo jest. Wiśnie słabo wyglądają w tym roku. Zobaczcie, jak dużo odpadnie. To wszystkie czerwone małe poodpadają. Tu na ostatnim drzewie jedynie coś ten. No zobaczymy. No i co, kury tu już nie chodzą, tylko na tamtym. Niestety znowu straciłem kurę. Tu jak widzicie jest ślad po niej i straciłem najważniejszą, jaką miałem, moim, znaczy z tych niosek, jaką miałem moim zdaniem. Najważniejszy to jest tylko Stefan chyba. No Stefan, nikt, żadna inna. Druga najważniejsza. Dla mnie taka, wiecie, no najważniejsza. Znosiła zielone jajka, to była z jajek od mojego kolegi. Jedyna się wykluła z inkubatora. Yy, I ona żyła z nami w domu <laughs> przez długi czas. Mam zdjęcia na Instagramie, są z nią. Ćwirek, bodajże ją nazwałem. A sprawcami prawdopodobnie tego były lisy. Któregoś tutaj dnia yy, siadł mi ładny ptak na tym, na balkonie. Ja wychodzę, żeby go nagrać. No i co? Nagrałem przez przypadek. Tam o na dole, zaraz pójdziemy. Trzy lisy. O, ja myślałem, że wezmę dzisiaj drabinę i pozrywam czereśnie. A tu widzę, że nie ma już co zrywać.
Było ich ogrom, no w sumie dużo jadłem, ale tam z góry nie zrywałem ani razu. Pospadały. Po, pogniły się widzę też dużo. Albo ptaki podziobały i zostały pestki same. No niedobrze, szkoda. Ale i tak się bardzo dużo najadłem czereśni. Tu jeszcze będę musiał wykosić, może jutro, może któregoś dnia. Zobaczymy. Tutaj jest grusza mała, tu jabłuszko większe. Nie kwitło ono. No ale też, ja nawet jakby kwitło, ja bym, wiecie, pousuwał ten owoce. Niech ono rośnie w drzewo. Tylko że ono tu w takim głupim miejscu, zobaczcie. Przecież tu są te sosny wielkie i wszystko. Jakieś iglaki. Ta wiśnia ładnie, bo ma owoców dużo i nie są brzydkie. Tu jabłonka ładna też. Widzicie? Owoców nie poniszczył grad. Może nie było. Tu rośnie mała świdośliwa, ona nie ma owoców w tym roku, w tamtym miała. A tutaj większa, ona ma zawsze dużo owoców, w tym roku tak średnio. Miała, miała więcej nawet w tamtym. Ale no, no to jeszcze nie są dojrzałe i tak są dobre. <laughs> Lubię. Czekam aż dojrzeje. Tutaj piękny fioletowy dywan. Nie kosiłem w tym miejscu, specjalnie zostawiłem tego krzaka. Łubin chyba. Znaczy no taki łubin, jakiś dziki. No a jestem tutaj, wykosiłem ładnie wszędzie. I... o tam biegały trzy lisy. Poleciały w las, jak mnie zobaczyły na balkonie. Co sobie po sobie zostawiły głowie karpia, głowę karpia i miał jeden w pysku jakiegoś ptaka czarnego. Prawdopodobnie ptaka, coś takiego, nawet sporego. Cebulka, patrzcie, no słaba, <laughs> słaba. Patrzcie, jaka malutka. No ale cóż, ona ma w ogóle dwa lata. Z dymki jest posadzona i ona ma dwa lata. Bo w tamtym roku te kwiatki, co tu wszędzie się rozsiewają, zarosły ją i w tym roku też tak będzie, widzę. Chyba że się przesadzi te kwiatki. Róże piękne. Tak ślicznie pachną. Ich jest tu pełno różnych, patrzcie, tam żółta jakaś, różne takie. <laughs> Tam jagody kamczackie właśnie zrywałem sobie. Poziomek też dzisiaj pełno się najadłem. W przerwie koszenia. Także elegancko. No tutaj mi jeszcze na tym polu została robota. Tu już porzeczki, patrzcie, czerwona. Tu czarna jest, agrest. Tu czerwona, no kilka dni, może trochę więcej. O, ta to już jest dojrzała. Mhm. No nie, jeszcze kwaśna, ale no dojrzała. <laughs> Nie, za kwaśna. Oho. I tu mam pole całe. Tutaj też są porzeczki. I muszę tak tu wygrabić, te chwasty stąd też wywalić i coś tu wsadzić. Nie wiem co. Pewnie ogórki jakieś czy coś, to jest dużo mam ogórków, ale może tu będą też fajnie rosły. Rabarbaru w ogóle nie zrywałem żadnego. Nie wiem, nie, nie wiem do, do czego użyć rabarbar. Jakoś nie, nie przepadam bardzo za nim. Kiedyś robiłem te dżemy, ale jakoś nie przepadam. Nie wiem, jeśli macie jakieś fajne przepisy, możecie dać znać. Tu buraki. Widzę, że dwa rządki tylko wykiełkowały, te inne nie. No dobra, zawsze coś, bo chyba cztery sadziłem. Dwa takie odmiany, dwa takie, a to tylko jedna musiała.
Cebulę, no trochę je wymyło, widzę. Tam mi chyba Bella na pewno kopała. <laughs> Ona to ona, normalne. Tu ziemniaki, też one są ładne. Trochę je popodsypuję. I będą rosły ładnie. No i co mówię, tutaj muszę zrobić. Truskawki, no <laughs> marne, ale nawet powiem wam, że trochę już sobie ich pojadłem i to zaraz zerwę. Te nożyczki trzymam w ręce. Oj, zerwałem <laughs> żółtą, białą. Ale i tak zjem. Mm, dobra, słodziutka jakby była dojrzała. Tu patrzcie, jaka ładna. Prawie dojrzała. Tej nie ruszam. Jak ktoś tylko ma <laughs> truskawki, mówię. To już od dawna powtarzam. I jakby miał sadzonek nadwyżkę, chociażby na jesień albo na wiosnę w przyszłym roku, to ja od razu mówię, że możemy się umawiać już teraz, bo chcę mieć pewność, że będę miał w przyszłym roku. A jeszcze nie wiem, czy widać, ale o tam na dole sobie trawę rozsypywałem z tego. Jak to się nazywa? Zbiornik, no wiecie, tam gdzie trawa leci, jak się kosi. I rozsypałem ją tak, bo właśnie z tym kosiłem. I no niech wyschnie, po, dwa dni, po dwóch dniach będzie sianko do zbioru. Tutaj też są te. A tam mam aronię, jedna i tam na końcu jest druga, ale w tym roku nie mają owoców, w tamtym miały. Tu patrzcie, ile tu jest. Czerwono jest dosłownie. A jakie, patrzcie, jakie grube. To są wszystko dzikie, one się tu same posiały te. Wiecie, z łąki się posiały te poziomki. Także chwila jest cała garść. Ładne. Tym właśnie, co wam mówiłem z tymi, mm, tymi malinami. Chyba się na jesień zajmiemy, na pewno. No zobaczę, czy w ogóle tutaj będzie, może się gdzieś tam na tej trawie zrobi, bo wiecie, no jest ta trawa i tak się kosi, a tu nic nie ma na tej trawie, ja bym coś tu zrobił. Na pewno drzewka owocowe chcę robić na ten rok. Także jak znacie jakąś szkółkę w okolicach Lublina, Lublin, najlepiej w Lublinie, możecie dać znać, chociaż nie wiem, czy ktoś jest z Lublina z was. A tutaj przyszedłem, bo patrzę, czy nie ma czarnego bzu, nie wydaje mi się. E, dostałem przepis od pani, od niemieckiego, pozdrawiam. E, super przepis podobno, jestem bardzo go ciekawy, na syrop z czarnego bzu kwiatów. Koniecznie muszę go zrobić. <laughs> Kiedyś o tutaj gdzieś w krzakach rósł czarny bez, ale wytępiły go te wszystkie chwasty niestety. A używaliśmy go do właśnie syropów. Nie widzę, nie kwitnie, bo by było widać. E, dzisiaj wezmę, wsiądę może na rower, może dzisiaj, a jak nie to jutro, bo będę miał nowy rower. E, przejadę się bowiem gdzie rośnie u nas na polach, na wsi i sobie narwę. siedemdziesiąt kwiatów potrzebuję, trochę tego jest. Jak będzie fajny ten sok, to wam dam przepis. Chociaż mówię, możecie sobie znaleźć go na YouTube, bo to jest z YouTube'a. Zobaczcie, ile malin. Co najlepsze, to to są dzikie maliny, które ja przyniosłem o tam gdzieś z krzaków.
W lesie u nas takie rosną. Tutaj już są takie od cioci, od wujka. Ale też one trochę mi giną nam tutaj. Zrobi się plantacja na malin tam na dole. Tu w tej szklarni w ogóle nie pokazywałem wam, ale trochę ogórków wsadziłem. <gasps> O nie, moje biedne ogórki. O, rukola. A tutaj moje zboże też biedne. <laughs> Wyłożone. Pszenżyto tu jest. Dobra, trochę straciłem połowę, to prawda. Ale trochę też jest. Coś innego tu się wsadzi jeszcze, albo się dosadzi ogórków. Patrzcie, jaka ładna rukola. Coś czuję, że to zboże się już nie podniesie, no trudno. Jeden deszcz, a było takie ładne. Dzisiaj trochę długi spacerek, ale tak jak wam obiecuję, obiecywałem już. Yy, możecie czekać na film na pewno z, jakby wiecie, plan jak założyć hodowlę, jak nie popełnić żadnych błędów. Znaczy żadnych, no zawsze człowiek popełnia błędy, ale takich podstawowych, żeby nie popełnić. Na przykład ja mam lisy, wiecie, żeby nie było ich. No takie różne rzeczy będę wam opowiadał. Eee, tak jak mówiłem, też będzie z tego sadzenia pomidorów w tej jednej szklarni tunelu foliowym. Raczej. No i zobaczymy. Tam widzę, że u sąsiadów nie wyłożyło zboża wcale. Ja patrzę tutaj, bo grzyby tutaj rosną ładne. I tu pięknie różą pachnie. Taka dzika róża. Ładne. Dobra, idę jeszcze do Silek i tam się pożegnamy.